Panie ministrze, a gdybym spytał, czy w tym roku możliwe jest wejście w życie już tych zmian? W sensie takim, że no nie wiem, one mogą funkcjonować od 1 stycznia 2014 roku, ale równie dobrze mogę sobie wyobrazić, że wejdą w życie od 1 października, od 1 września to może nie, tak? Ale czy to jest możliwe, że w tym roku już zobaczylibyśmy, no bo ja wierzę, bardzo szczerze wierzę w to, że interes emerytów jest tutaj bardzo ważny, jeśli nawet nie najważniejszy dla rządu i Ministerstwa Finansów, ale też interes finansów publicznych, który jest też interesem pośrednio i bezpośrednio emeryta, jest też ważny.
Wiem, jaka jest intencja tego pytania. Tak.
Pytam w kontekście oczywiście nowelizacji budżetu. Czy też przyświeca państwu w tych pracach troszeczkę inny cel?
No właśnie. Tak. Absolutnie nie. Znaczy, po pierwsze, gdyby on przyświecał, to co pan jakby gdzieś tam w pytaniu zawarł, no to ten przegląd oczywiście byłby już dużo wcześniej, myśmy tutaj się spieszyli, natomiast to też jest tak, że to chodzi tutaj o jakość tej debaty, naprawdę tym razem chodzi o jakość tej debaty i nic nie powinno się robić w pośpiechu. Szczególnie, że wydaje mi się, że najważniejsze jest to, co chyba wszyscy tu się zgodzimy, że to było, żeby ten system, który ewentualnie zostanie stworzony czy zmodyfikowany w jakiś sposób, prawdopodobnie od 1 stycznia 2014 roku był stabilny, to znaczy, żeby to już było w długim okresie, żeby wszyscy wiedzieli, jak po pierwsze, jak on ma funkcjonować, jak mają być wypłacane w końcu te emerytury, tak? Bo to już jest ten ostatni dzwonek i 1 stycznia, może troszeczkę później, ale tak dlaczego nie 1 stycznia, bo później w tym sensie, że te pierwsze wypłaty to one będą, zdaje się, gdzieś tam bliżej połowy przyszłego roku dla mężczyzn z tego systemu. Ale wydaje mi się, że tutaj jest do końca roku sporo czasu, żeby przeprowadzić spokojną debatę nad przeglądem, wyciągnąć wnioski z tej debaty, stworzyć projekty legislacyjne i przeprowadzić je na jesieni przez parlament. Myślę, że to jest taki baseline scenariusz, tak? Taki, który prawdopodobnie będzie realizowany. W związku z tym też on, to, co powiedziałem w tej chwili, chyba też wskazuje jednak pośrednio na to, że to nie robimy tego przeglądu dlatego, że mamy jakieś ukryte cele czy problemy, czy próbujemy realizować jakieś, czy załatwiać problemy bieżące. Absolutnie nie. Ten system powinien być w końcu, bo mieliśmy już 2 lata temu zmiany, teraz będziemy mieć prawdopodobnie, ja też zakładam, że może być taka decyzja, że to będzie status quo, ale jednak myślę, że tu Każdy z nas zresztą podniósł kilka kwestii, które należałoby zmienić i wydaje mi się, że trzeba to zrobić, żeby ten system w końcu był już, żeby już trzeci raz nie debatować i nie poprawiać, żeby to zrobić teraz już porządnie i ostatecznie, stabilnie.